Cześć moi drodzy, kolejny odcineczek z Divinity.
Hello.
Bez zbędnego pieprzenia jedziemy dalej.
To mówisz, że co musimy?
Ja kojarzę, że tutaj było gdzieś na samym początku taka kurwna muszla, taki małż.
Hear a shell's lament.
Jest, mam.
Yield me unto the water.
A to ten cały czas tak pieprzył, jak żeśmy tam stali.
Nie, tam ten co tak pieprzył, to jest ten u góry. Tam stoi dwóch takich ciuli najebanych.
Ale nie, taki właśnie, co jakiś czas taki głos, że coś tam wrzuć mnie do wody.
A to na wejściu, tak.
The sea, the sea. I have returned, where every wave feels like a mermaid's kiss. May the bounty of the deep be yours, along with my eternal gratitude.
No skończ pierdolić, dawaj skrzynię.
Co dał?
A trochę kasy i ten, i no. I puklerz. No jak dalej pójdziemy, to tam będziesz miał miejsce, gdzie można wykopać. Teraz nie jestem pewien. Tutaj będzie chyba to miejsce, gdzie można kopać. Powinno ci się pojawić tutaj. Gdzieś. O, tu, tu. Tu, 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 tu. Wystarczy, że masz tą w ekwipunku.
I don't have the right tool for digging.
Pass the bottle, would you, Juniors? My throat's dry. Again?
Ulepszenie, składnik i wygląda jak, nie wiem, jakieś kwiatki czy coś.
This is a imported all the way from Hawkesbury, you know.
Tak.
It ain't the local pig swill they sell for ale.
Mówię ci, odkąd w to gram, jeszcze ani razu nie udało mi się, kurwa,
Single malt, my scurvy arse. You've been had. Can I help you?
cokolwiek skrafcić.
Farewell.
Poczekaj, poczekaj. Bo dostałem przepis nowy na kucharską księgę dla legionistów. Odblokowano przepis, o. I teraz przepisy. Książka kucharska dla legionistów. I jak to z tego się kurwa korzysta?
A to poprzednio to znalazłem.
Nie mam bladego pojęcia, jak się tu krawci. Ale se przynajmniej rozdam ten punkty, bo widzę, że dostaliśmy. Co my tu mamy? O, na pewno. A to już mam. Rzemiosło.
Już?
Nie. Patrzę, co tu. Na pewno muszę w inteligencję. I w co dalej? Umiejętności.
No, stary. Przez ten odcinek będzie nie trwał godzinę.
Dobra.
Mhm, akurat teraz słuchawki muszą się rozładować.
Step aside. Let me
What in the hell's is happening down there? Orcs! Bloody orcs! Come, let's go back to the bridge.
Careful.
Let the source hunters handle them big brutes.
Wysłałem ci łuk.
I oczywiście musiał się też wyłączyć.
Łuk ci wysłałem. Sprawdź sobie.
Mam za mało punktu ataku.
No. Dobra, no to idziemy, bo będziemy walczyć teraz.
Czekaj, czekaj. A nie, ubrałem go.
Tylko że zwiększy ci koszt ataku. Bo tam możesz mieć coś, że poziomem.
No, widzę.
Masz trochę za mały poziom, żeby efektywnie z niego korzystać.
Czekaj, poziom przedmiotu 3, a gdzie tu jest jakieś inne wymaganie? A, wymagana zwinność 7. Nie no, zwinność mam 9. To nie wiem, gdzie tam jest ten.
No to nie wiem, co to jest. Dobra, chodź. Ja se stanę tu. No i to jest to właśnie, że oni od razu idą tam.
Charge! Kill the unbelievers!
No właśnie, on się przemieszcza, gnojek. Gdyby oni nie szli, to szłoby ich jeszcze rozwalić w grupce. Celuj w skrzynię z olejem. To ich spowolni, a ja ich podpalę.
Ale ta skrzynia z olejem jest tylko tutaj.
No to zabijemy tych dwóch. Powinno się udać. Podpalić obu. O ile dobrze się rozpryśnie. Zresztą atakuj jak chcesz.
Przez ten łuk nie mogę nic.
Ah, you're like a gorilla in a porcelain store.
Jakbym tam puścił czar, to znając, że mnie, to zabije i nawet tych, kurde, którzy tutaj chcą mi pomóc. Dam, tych zielonych. A jakbym go puścił tutaj w środek, jeżeli się żaden z nich nie ruszy, to załatwię... No, już teraz dwóch. Spróbuj w tego orka piechura, bo on ma najwięcej życia.
Za daleko.
A to, no, to jak uważasz? Kurwa, ja nie mam też.
No nie mogę nic. Niepotrzebnie ten łuk ubierałem po prostu.
Ja niego w końcu zabiją. No.
Those orcs had a human commander.
Who was that shouting leading those orcs? Damn wait.
How very curious. And disquieting.
I like you much better with your guts on the floor. Taken before his time. Far before his time.
Chodź tutaj.
Fire! Fire! Our ship's ablaze in the harbor.
Statek się pali.
We need help, fast!
Masz zwój deszczu?
Żadnego nie mam. Ochrony mam.
Dobra.
Sorcery, sects, undead, orcs.
Blasted orcs have learned how to play with fire.
Looks like I have my work cut out for me.
Come on, men, put your backs into it!
Z nikim nie mogę pogadać, trudno. Ale doświadczenie jest.
Oh, nothing new, sir. Zombies, skeletons, you know the story.
Jakiś biedny ten port.
No taki trochę.
A tam się nie da wejść.
Is that Bertia still a Yes.
No wiem. A to jest druga skrzynia bodajże, albo trzecia.
Ever hear about the time the captain...
Bo mamy te zadania, są na dotknięcie skrzyń. Bo jak nas przenosi wtedy, co żeśmy grali z Ryśkiem, co nas przeniosło do tego innego wymiaru na samym początku, nie? Jak żeśmy tam do tego wyszli.
Mhm.
Tam stoi skrzynia, która ci mówi, że masz znaleźć jej 4 siostry i je otworzyć. Jeżeli ci się uda, to w tym momencie będziesz mógł ją otworzyć. Tyle, że nie jest powiedziane, co tam w skrzyni jest, bo skrzynie są tutaj generowane losowo. Stąd też się zastanawiam, czy jest możliwość, że tak powiem, zostawienia czegoś gdzieś, takiej jakiejś skrytki albo coś, bo nie znalazłem tu jeszcze, żeby tu było jakakolwiek skrzynka należąca do gracza, gdzie można zostawić jakieś itemy, których nie chcesz. Typu właśnie, kurwa, te składniki całe.
Dobra, to co robimy?
Ty się mnie pytasz, jak ja tej gry nie znam.
Możemy na starcie, zanim cokolwiek zrobimy, odwiedzimy kapitana i
Slimy, reeking, rotten sea garbage.
zdobędziemy dodatkową babkę, co?
Mhm.
Ty się tam, bo ty jesteś łucznikiem,
Tank by się przydał.
to... Słucham?
Tank by się przydał.
Wiem, ale z racji tego, że jesteś łucznikiem, to ty będziesz z tą babką chodził.
Let's see.
Ech.
Halibut, sheep's cheese, tomatoes.
No i teraz gramy w papier, nożyce, kamień. Kto ma rację?
Noż. Nie ma szans.
Morals never fed a hungry man, you know.
Cheese? That excuse has more holes than a
Dobra,
Can I help you?
spice fine Falconbear.
posprzedawajmy sobie to, co tutaj mamy niepotrzebnego. Czyli kupę badziewia.
Och, nie, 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 nie.
Farewell.
Well, hello there.
On ma tylko 5 złota, to ja to pieprzę. Amunicję sprzedam. No i to by było na tyle.
Until we meet again.
Ja jestem ready.
Join the Spud Club if you've got an eye for fine potatoes.
Well, hello there. Until we meet again. Well, hello there.
Not in the mood for cheese? That excuse has more holes than a slice of this fine Gorgonbear.
Can I help you?
Ja, w cholerę jakichś itemów dziwnych.
Czyli?
Jakieś siekiery, nożyczki.
No, sprzedawaj.
Farewell.
No ja kupiłem tą lupę, będę mógł identyfikować przedmioty.
Not in the mood for cheese? That excuse has more holes than a slice of this fine Gorgonbear.
Let us see if you can choose the finest greens.
Let's see.
Potions to bemuscle you.
Halibut, sheep's cheese, tomatoes.
Scrolls to entussle you.
A quiet day on the market, it seems.
No one has as many friends as a man with many cheeses.
Until we meet again.
Red and orange, yellow and green, the finest.
Heavenly herring, delicious dogfish, yours for a
Beat a big cheese on your block with a
Czemu ją bijesz?
spec of goldie.
wheel of the good stuff.
Nie no, podeszłem do niej, klikłem i nie wiem, tak bym kosz kliknął.
A, to nie wiem.
Greetings.
To może być, że próbowałeś kosz kliknąć i
Well, hello there.
Próbowałem nią kliknąć.
okraść.
Bye.
A.
Any takers? Come on, you chickens.
Greetings.
Let's see.
Let us see if you can choose the finest greens.
Halibut, sheep's cheese, tomatoes.
Not in the mood for cheese? That excuse has more holes than a slice of this fine Gorgonbear.
To w tym odcinku zdobędziemy tą babkę dla ciebie, a w przyszłym odcinku zdobędziemy kolesia. Co?
No dajesz.
No to chodź.
Potions to be muscle you.
Bo tak właściwie trzeba powoli kończyć.
No to pójdziemy tylko tą babeczkę zdobyć. Skończymy w kwaterze głównej.
About face!
Can I help you? Farewell.
Those boots would embarrass a bridge troll. Get to shining, recruit.
Powiedz mi, możesz jej ikonkę kliknąć na siebie?
Sorry, sir.
Zaraz.
Żeby połączyć ją łańcuchem?
Attention! To the barracks! March! Recruits, that was sloppier than Sicilian stew.
Nic nie mogę.
Again!
A kurde, chcę. Bo ja chcę ją połączyć z tobą, a nie mogę. Ze sobą idę, umiem, a z tobą nie.
About face!
Nie wiem dlaczego. Obojętnie co wybierzesz tutaj. No ty masz jakiś łuk może?
No ten, co mi dałeś wtedy.
To weź mi go, bo wyślij.
To the barracks! March! Recruits, that was sloppier than Sicilian stew.
No to ja mogę bezpośrednio do niej dać.
Again!
O, to daj go bezpośrednio. No.
Attention! About face!
Dobra, no to tutaj skończymy, nie?
No.
No, to także trzymajcie się ciepło, cześć!
Ejo.